Nie tylko wy czujecie się jak w filmie Dzień Świstaka. Po raz kolejny jesteśmy na lotnisku w Saint-Nazaire, ale nie można powiedzieć, że nam się tam nudzi.
Zapraszamy tutaj, bo my jak się mamy, to nieważne, jak my się macie. Ale słyszałam, że też dobrze. No to nie, no wy jesteście mega. To jest nasz Nawałka.
Nawałka jest tylko jeden.
Ale no dobra, jesteś komandantem.
Ale
To jest.
To możemy śmiało lecieć.
Możemy.
Nie ma innego.
Absolutnie. Nie ma wyboru.
A widzisz, jak ja ze Sławkiem się witam?
Pokaż.
Można zrobić konkurs. Jak wita się Groszek ze Sławkiem?
To nie jest dobry pomysł zrobienie tego konkursu.
Do wygrania koszulka z podpisami Sławomira i Kamila.
Na konkurs na czym polega?
Jak wita się Peszki z Groszkiem?
Stępień ma podobne zdanie do mnie, że to nie jest dobry pomysł.
Albo czym witają się?
No ale muszę ci powiedzieć, że wczoraj Kuba w formie życiowej, nie? Na konferencji, widziałeś?
Nie.
No.
Widziałem, czytałem coś, że... Jeszcze mam nadzieję, że nie jestem do wejścia po...
Nie, że jestem w hierarchii niżej niż prezes Koźmiński, tak? Ale co trener powiedział?
Nie wiem, tam dziennikarz mówi, że wszyscy palą się do gry, że Marek Koźmiński trenuje i Zbyszka Bońka widać często na boisku w butach piłkarskich. To pytałem, czy jestem wyżej od...
No szpileczkę taką dołożyłeś delikatną, co?
Nie, nie było w tym nic złośliwości.
Nie, nie, właśnie inteligentna riposta. Ale
Trener potwierdził, że jestem wyżej, także
jest, że właśnie, o to mi chodziło.
Potwierdził?
potwierdził.
O to mi chodziło.
To najważniejsze.
You have to tell us about Raymond Kopaszewski.
Yes, Raymond Kopa is my parrain à l'église.
What does it mean? It's your uncle.
Raymond Kopa était un ami à mon père. Mon père a joué au foot au Stade de Reims.
A, okej. Widzicie? Ten pan zna Raymonda Kopaszewskiego, legendę Realu Madryt, który grał z Puszkaszem, Di Stefano, Paco Gento, to była drużyna.
Raymond Kopa, le meilleur. Et Pologne, meilleur aussi.
Dziękujemy, merci beaucoup.
Tak pan powiedział, jeśli go dobrze zrozumiałem, że to był przyjaciel jego dziadka, który też grał w piłkę. A my docieramy do hotelu Golden Tulip w Marsylii, gdzie nasza drużyna będzie nocować przed ćwierćfinałowym meczem z Portugalią. Dzisiaj wielki dzień dla fusów, bo na konferencji nawet o to pytali.
Czemu? No,
Daj syna im?
no jak?
No i co?
Musieli w końcu coś powiedzieć o nas. No, znaczy o nas, no nie wiem to.
La Poussin.
No na fusę.
<laughs> A jak po rosyjsku są fusy?
Nie wiem, fusy.
Fusy.
Czaj. Czaj to jest herbata.
No to fusy.
Posłyszają.
No nie wiem, jest fusę. Fusę!
To by prędzej brzmi na francuski. Ale naprawdę wielki dzień. Już pisały o was niemieckie gazety, teraz pytały rosyjskie media.
Mówił ktoś mi o tym właśnie, że niemieckie pisał, ale pokiklał coś, nie? I było to, że coś tam pokiklał.
Co
No, że tam...
Było, normalnie tytuł był.
Mówił mi chyba Roman Kołtoń o tym.
Nie no, patrz, komputer, znaczy to jest monitor taki stary, patrz.
Nie, oni tutaj nie chcę, bo on tam patrzy, ale... Widzisz? Atari.
Patrz na dyskietki. Na dyskietki.
Faktycznie, kurwa.
Uj, dyskietka wyciął. Patrz, dyskietka.
Deluxe Ski Jumping.
Ja. Na dyskietki koło.
Ciekawe, co oni tym robią.
RSI System. No i patrz, taki stary monitor jeszcze.
A symula? Nie wiem. Co to jest, ale... Ale miałeś taki?
No oczywiście.
Ja też miałem.
Pentium 486, nie, najpierw miałem IBM-a 486 33 MHz. Oj, nawet taki monitor, wszyscy mieli taki.
Po polsku.
Co jest napisane?
Studiowoska.
Nie, Studio Works.
Też miałem taki.
Kuba Wawrzyniak się martwi, że jest niżej w klasyfikacji od Marka Koźmińskiego, jeśli chodzi o lewych obrońców.
Dostałem znowu powołanie. Zbliża się mecz prawdy.
Tak? <laughs> Znowu z Portugalią. Uuu. Takich mniej znanych.
Masz to?
Oczywiście. Szeroki kąt. Triki z Mariuszem Stępińskim.
Liczba oglądalności 7. Moja dziewczyna, mój brat.
Ja.
Ty.
I Jędza.
Prezes ruchu.
Piosenka Pazdan Boy? Bum tarara, jak tam jest? Bum tararara.
Nie pamiętam dokładnie.
Euro jeszcze trwa?
Komu jesteś dziewczyną, pastana, coś takiego. Wszyscy śpiewali.
Tak.
Do czego to doszło, żeby w Rosji pytali o fusy, tak?
No, wiedzą, jaka jest struktura w reprezentacji, tak? Obserwują. O co chodzi.
Muszą wprowadzić do siebie, to może coś tam zrobią, może coś osiągną, nie?
<laughs> Dokładnie. Widzicie, jak kto schodzi z ostatni z treningu.
Chciałoby się więcej pracować, ale niestety.
No właśnie, ale zganiają, nie?
Na szczęście niedługo obóz i zacznę spróbować.
Nadrobisz sobie wszystko.
Nie, bo...
Koniec dnia zaglądamy jeszcze do pokoju fizjoterapeutów.
Jakieś zdjęcie ze sparingu.
Gdzie jest jędza?
Jakie? Nie ma języka?
Nie ma, jest potrzebny.
Po co ci jest potrzebny?
Jakie?
Co tu się dzieje?
4 filmy wysłałeś i było przez 20 sekund, a teraz...
A kiedy używasz, to szybko idzie, tak?
Zależy, jaki jest duży plik.
No ale przecież przedtem wysyłał
1,5 giga.
4 filmy wysyłał i przeszło w 30 sekund. A teraz woła o Wi-Fi, o internet, a wcześniej w samolocie wysyłałeś.
No, samolot był szybciej, nie?
No w samolocie chcieliśmy, bo szybko leciało.
Dobra, czekaj.
Dobra, panowie. Powiedzcie dobranoc. Widzą, Łączy nas piłka, bo trzeba iść spać.
A która jest?
Oni muszą iść spać.
Nie, za wcześnie, 7:30.
Czekaj, muszę, do której mamy ten?
Nie, dzisiaj środa, no dobrze, można. 10:30 jest, dobra pora.
No, a w środę się nie...
23, dobranoc, tak? Czyli jeszcze pół godziny mamy, nie?
Ale zanim to będzie wrzucone, to wiesz.
No, Wrzucę dopiero w noc,
Dopiero późno w nocy.
To Krzysiu, odwróć się, musimy wszystkim powiedzieć.
Powiedzcie ładnie dobranoc.
Życzymy wszystkim kibicom, którzy oglądają Łączy Nas Piłka, dobranoc.
Dobranoc wszystkim.
I widzimy.
Trzymajcie kciuki za
Dobranoc
A jutro jedziemy, nie?
Do boju.
Do boju Polską.
Przesyłanie nie powiodło się! Po co to naciskasz, Gamoniu?
No.